Cześć. Witam Was w pierwszym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj popróbujemy sobie trochę porzucać za szczupaczkiem. Ani dzisiaj nie ma, niestety dzisiaj sam. Ale potestujemy sobie nowy kijek Inazuma Pro Perch dwa sześćdziesiąt. Zaraz sobie wszystko zmontujemy i zobaczymy, czy uda się jakieś szczupaczkę wydłubać. Dobra, rozpakujemy sobie. Ale wrzucę Wam już złożoną wędkę. No, kijek o długości dwa sześćdziesiąt do dwudziestu gramów wyrzutu. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Jest to wklejka. Mam flash percha do dwa sześćdziesiąt, ten sam, to sama długość. Mam nadzieję, że będzie się tak samo sprawował. Tamten już mia-, ma siedem osiem lat. Jak na dotąd mnie nie zawiódł. Także złożymy, zobaczymy, jak to wszystko będzie działało. Założymy sobie Mikado Sicario. Bardzo fajne gumy. Z tą zbrojką. Niestety oczy pogubiłem, ale jakoś damy radę bez. Później się przerzucimy na inne. Bardzo fajne gumy. Trochę już na nie połowiłem, ale nie wiem czemu szczupaki wolą bić od dołu w nie. Raz udało mi się tylko złapać szczupaka, żeby zażarł gumę. A zazwyczaj to były bez dozbrojki puste branie w brzuch. Guma zostawała wyciągnięta, pożarta, pocięta, a szczupaka nie było. Więc popatrzymy. O. To co? Pierwszy rzut po rybę, mam nadzieję. Zobaczymy. Od razu mogę powiedzieć, że ta Inazuma troszkę lepiej jest wyważona niż starsza generacja. Troszkę brudna woda, ale próbujemy coś wydłubać. No na pewno sztywniejszą ma szczytówkę, mimo że starsza generacja jest do tej samej gramatury. O, właśnie, mieliśmy zaczep.
Na wodzie P Z W. Tak samo <laughs> na tej wodzie. Więcej mam efektów sprowadzenia przynęty niż opadu. Ale to są takie pistolety. Po trzydzieści centymetrów, czterdzieści. Postaram się Wam wrzucić jakieś zdjęcie. Gdzieś tam mam w telefonie. Może dzisiaj coś się uda też. Jakiegoś malutkiego wydłubać. Ale tu brudu, ale brudu łapie. Z tej strony mamy trochę płytszą wodę, gdzieś około półtora metra. Później pójdziemy troszkę głębiej. Dzisiaj jest więcej przechodniów niż wędkarzy, ale o, chyba znowu zahaczyliśmy o coś. Coś się zmieniła praca przynęty. A ja, o. No tak.
Dobra, spróbujemy poprowadzić. Aha, już się komary uaktywniły, bo gryzą w nogi. Ale czego się nie robi dla wędkarstwa. Niestety tutaj nawet muga nie pomaga. Jakoś się już... Za... O, o, mieliśmy coś, jakieś delikatne puknięcie. Raczej nie zaczep, ale tutaj bardzo dużo małego okonia jest. Też często bywało, że miałem puknięcie i niestety w... okoń w ogonek uderzył. Jak w pierwszych rzutach kijek bardzo fajny. Troszkę sztywniejszy niż starsza wersja Inazumy, ale, ale fajny. Wiadomo, nowsze musi być lepszy. Nie zawsze tak bywa, ale, ale albo mi się wydaje, ale dolnik ma troszkę dłuższy niż moja starsza wersja. Starszą wersją nie dosięgałem do ręki dolnikiem, a tutaj mogę sobie oprzeć. Ani dzisiaj nie ma, niestety. Dzisiaj w tym filmiku jej nie poznacie, ale często jeździmy na ryby, więc wyzdrowieje i będziemy łowić. Dobra, jak coś się będzie działo, będę dawał wam znać. Dobra, idziemy sobie dalej, zobaczymy co dalej. Idziemy, to strasznie brudno jest, cały czas zaczepiam o te liście. O, ptaszek sobie leci.
Dobra, zobaczymy sobie tutaj. Trochę rowerzystów dzisiaj jeździ, więc średnio mogę nagrywać, bo może sobie ktoś nie życzy swojego wizerunku w internecie, jak idę, ale wodę zawsze można. O, komary gryzą. I ma, a był. No, także mówię, takie pistoleciki biorą. Właśnie był przed chwilą. I spadł. Nawet do zbrojki nie ruszył. Także może coś będzie się działo. Druga miejscowa i ryba na kiju była. Także Sicario się sprawdza. Naprawdę bardzo fajne gumy. Bardzo ładnie pracują. Najlepiej na czeburaszce, te większe. Tylko strasznie ciężkie są. Guma dziesięć i pół centymetrów waży już dwadzieścia pięć gram. Także jak ktoś ma lekki zestaw i dociąży to główką, może być troszkę ciężko, ale tylko chwilę. Nie wiem, może jakoś go zobaczymy. I tak jak mówiłem. O, mamy. No i znowu spadł. Co jest? Druga sztuka, ale tu mówię, same pistolety. Ale kijek fajnie pracuje. Wybiera. Się coś tu nam zahaczyło. I mówię, tak jak mówiłem, tylko sprowadzonego chcą bić. Nie wiem czemu sopadu. Próbowałem i sopadu, i castingiem, bo na casting też łowię. Jerkami. Na jerki nie chcą brać. Na gumy biorą, ale prowadzone. Zobaczymy, czy jakieś zęby są. Jak one się zapinają. O, są. Pocięły troszkę gumę.
Próbujemy dalej. Aha. Tak. To będzie do fajli. Do śmiesznych scen. Z wypraw. Już mamy jedno ujęcie. Głos może być troszkę stremowany, bo w sumie kiedyś to się za młodu nagrywało filmiki, ale to bardziej filmiki niż rozmowa. Zobaczymy. A jak na razie Inazuma bardzo fajne. Na pewno jest troszkę bardziej twardsza niż poprzednia wersja. Ale ciężko się powiedzieć. Tamta, tamtą używałem już około osiem lat. Złego słowa też nie mogę o niej powiedzieć. Na Odrze też sobie dawała radę z klenikami, nawet z boleniami. Także zobaczymy jak nowsza wersja. Tu troszkę czyściej jest. Zaraz pójdziemy sobie dalej. Obejdziemy sobie dzisiaj całą wodę. Później pójdziemy z powrotem na wypłycenie, tylko z drugiej strony. Tam może coś ciekawszego się będzie działo. Może jakieś większe sztuki będą stały. Albo na głębszej wodzie. Zobaczymy. Na razie kontakt z rybą był. Szkoda, że ryby nie było na powierzchni, ale dobra. Aha, chyba rowerek płynie w naszą stronę. Także trzeba będzie uważać. Kołowrotek Daiwa Ninja, znany trzy tysiące L T, żyłka, znaczy plecionka, co ja mówię, żyłka. Plecionkę chyba zero czternaście. Aha, właśnie mamy. Dobra, idziemy dalej. Rowerkiem przepłynęli, popłoszyli ryby i ryby nie biorą. U, bierzemy torbę i lecimy. Tam później jest taka fajna miejscówka. Pomimo, że zakaz pływania, i tak się kąpią.
Dobra. Możemy sobie tu stanąć. Później pójdziemy troszkę dalej. Tam dalej. Miałem ostatnią szczupaczkę. To też wam postaram się wrzucić fotkę. I sobie porównacie, jakie malutkie pistolety tu biorą. Mam nadzieję, że dźwięk bardzo dobrze słychać, bo nie mam mikrofonu. Także przetestujemy mikrofon w kamerce. Idziemy na plażyczkę. Tu jest troszkę bardziej, troszkę płycej. I jest fajny spadek za wyspą. Więc może gdzieś tutaj będzie coś się działo. O, tu jest troszkę. Nawet nie widać dna, gdzie tu zawsze przejrzysta woda. Oho, spłoszyłem jakąś drobnicę. O, spróbujemy, może coś pod wyspą siedzi. Oho, no to. To posiedziało. Zwijamy <laughs> resztki plecionki. Pamiętajcie, nie zostawiajcie tego nad wodą. Zawsze coś może się w to wplątać. Jakiś ptaszek. Dobra, do śmietnika. I wiążemy nasz zestaw. Oho, wolframiki. Uuu, ostatni. Bieda. Mamy teraz na kolor konia. Może na taką się skuszą. Tylko niestety bez dozbrojki, bo poprzednia skończyła na drzewie. Idziemy dalej. Dobra, ostatni rzut. Idziemy dalej. Szeróweczka będzie robiła niedługo. I trzeba będzie zwijać. Zobaczymy. Teraz wrócimy na to miejsce, co dało. Co mieliśmy dwa szczupaczki, w sumie uderzenia, bo szczupaczki nie wyjechały. Ale odkąd tu łowię, łowię może z trzy tygodnie. Średnio co trzeci dzień tu jestem. Nie złapałem większej sztuki jak czterdzieści centymetrów. Z opowiadań to wiadomo, pływają tu smoki. Ale teraz rozmawiałem z panem niby karpkoi. dwadzieścia cztery kilo tutaj pływa. Także może na metodę by tu było coś.
No, pogadaliśmy sobie znowu chwilę. Idziemy na to miejsce, co mieliśmy dwa razy uderzenie szczupaka. I zawijemy do domu, bo się ciemno już robi, a padać ma za niedługo. Nie będziemy moknąć. Musimy tu... Zabierzemy się za metodę na tym akwenie, to zobaczymy. Każdy chwali. Teraz też byłem, rozmawiałem z panem. Amurów naciągał, karpi naciągał. Ale to każdy się chwali zawsze, a że takie ryby były. A to nigdy nie wiadomo. A jak zobaczę zdjęcie, to uwierzę. Szkoda. Myślałem, że będzie ryba na filmiku. No ale takie wypady też muszą być. Przetestowaliśmy kij, bardzo fajny. Na pewno lepiej wyważony niż starsza wersja Inazumy. Troszkę sztywniejsza szczytówka jest. Wklejka, ale lepiej pracuje niż na starym kiju. Na pewno wyrzut się troszkę zwiększył. Tamten, tamtą Inazumę też mam dwa sześćdziesiąt do dwudziestu gram. Ale ciosa mniej. Z opadu nic. Tylko sprowadzonego, tak jak wcześniej wam mówiłem. Nie wiem, co to się dzieje. Próbowałem na głębszej wodzie z opadu. Cisza. Jedynie jedno takie puknięcie miałem, to na ogonie jakieś zęby zostały. Ale to jakieś pistolety, takie co tutaj były. Mógłby trachnąć jakiś szczupaczek. Nawet taki ze trzydzieści centymetrów już by ucieszył oko. I na filmie by coś było. Ale nie zawsze można złapać rybę. Muszą być dni, w których nie będzie nic. Liczy się relaks nad wodą. Dobra, idziemy dalej. Obłowimy ostatnią miejscówkę i kończymy wypad. Dobra. Jedyny minus, że nie ma tego haczyka na przynęty. Co tu mi tu spadło? Dobra. Widzimy się za chwilę. Obrzucamy tutaj i się składamy. Już się ciemnawo robi. Wy tego nie widzicie, ale szaróweczka się robi.
No właśnie, bo bym zapomniał. Jeżeli jesteście zainteresowani Inazumą, to wkleję wam linka, bo dostałem na testy. Tak samo jeżeli jesteście zainteresowani gumami Mikado Sicario, też wkleję linka w opisie. Z kodem F C dziesięć otrzymacie rabat o wysokości dziesięć procent. Wszystko opiszę w, pod filmikiem, także jeżeli byście chcieli, zapraszam. A my porzucamy jeszcze chwilę i spadamy. Ale kijek naprawdę fajny. Zobaczymy, może następny wypad na casting. Castingiem porzucamy. Może uda się jakiegoś pajka złapać. Chociaż dzisiaj też coś tam się bało, działo. Jakiś kontakt z rybą był. Ale ryby na powierzchni, na tym, na brzegu nie było. Mógłby jakiś pistolecik uderzyć. Ja tam bym się nie obraził. Niestety gumy na to, z, ta, z tamtym kolorem straciłem na drzewie. Jak dotąd. Cisza. O kurde. Coś tu przy brzegu się spłoszyło. O! O, chy-, chyba zaczep. Fałszywy alarm. Ale serce już zabiło. O, i siup. Nie wiem, ile jeszcze mi baterii starczy w kamerce. Jak mówiłem, kończymy na dzisiaj naszą wyprawę. Rozpadało się, ja uciekam do auta, żeby mi nie zmokło, nie zmoczyło kamery. Ale tutaj fajnie oświetlona ścieżka. O, grzmi nawet. Nie wiem, czy będziecie słyszeli. No co? Wędka na plus, gumy na plus. W sumie nie na plus, bo straciliśmy jedną, więc jedna na minus. Ale gumy łowiły, wędka łowiła. Ale niestety ja dzisiaj nie, złop-, nie, nie dałem rady wyciągnąć ryby. Więc do następnego. Siemanko. Linki dam wam w opisie. Także widzimy się na następnej przygodzie. Mam nadzieję, że już będziemy we dwójkę z Anią. Zawsze to coś ciekawszego będzie się działo. No, strzałeczka, siemanko.